Lekcja pod tytułem Ułamki i liczby mieszane. Umiesz już, jak sądzę, ładnie rachować na całych liczbach. Dodawać, odejmować, mnożyć, dzielić. No a teraz przyjdzie nam nauczyć się takich samych rachunków na tak zwanych ułamkach. Cóż to takiego ułamki? Być może od starszych uczniów słyszałeś, że to jest coś przeraźliwego i ciężko się tego nauczyć. A więc pierwsze pytanie, po co się tego uczymy? Po co są te ułamki? Być może chodząc z mamą albo z tatą do sklepu, słyszałeś, jak nagle mama prosi panią ekspedientkę: poproszę pół kilo sera białego. Albo poproszę ćwierć kilo cukierków. Albo na przykład tata po obejrzeniu filmu zirytowany mówił: trzy czwarte tego filmu to same reklamy. I był zły pewnie. Te pojęcia pół, ćwierć, trzy czwarte, jeszcze tego zapisu nie znasz, ale za chwilę się dowiesz, to są właśnie ułamki. Z czymś takim na co dzień jak pół i ćwierć pewnie już się spotkałeś. Z takim zapisem jeszcze, jak sądzę, nie. No ale widzisz, myślę, że to czujesz, że to jest coś mniej niż całość. Połowa całości, ćwierć całości, trzy czwarte całości. Myśmy się do tej pory nauczyli rachować na całych liczbach. Na przykład cała liczba jeden dodać cała liczba dwa. Znakowiemy, znakomicie wiemy, że trzy. Ale właśnie życie pokazuje, że nie zawsze mamy do, do czynienia z całościami. Musimy mieć czasami do czynienia z kawałkami. Kawałek sera, kawałek czekolady, kawałek bułki i tym podobne. Musimy więc nauczyć się, jak rachować na kawałkach. Te kawałki, potocznie zwane kawałkami, nazywamy ułamkami. Kiedyś w staropolskim języku zamiast kawałek bądź część mówiono ułamek. Tylko to już wyszło z powszechnego użycia. Teraz słowa ułamek używa się głównie w szkole. Kiedyś to było w potocznym języku. No i teraz dowiedzmy się, co to jest ten ułamek, co to jest ta część. No wyobraźmy sobie, że ten prostokąt brązowy to jest tabliczka czekolady. I teraz ja tą tabliczkę czekolady dzielę na dwie równe części. Nie wiem, czy to mi się udało. Zaraz spróbujemy wyrównać je. O, teraz już będą równe części. Podzieliłem więc tą tabliczkę czekolady na dwie równe części. Dwie części. Tych części jest dwie. No a teraz zjadam jedną z nich. Proszę bardzo, ta zamazana to jest zjedzona. Ile wybrałem, ile zjadłem? Jedną część. Jedna część została wybrana.
A części wszystkich jest dwie. A więc zjadłem jedną spośród dwóch części. Wszystkich było dwie, a ja zjadłem jedną. Tak można powiedzieć, zjadłem jedną z dwóch części. Ktoś sprytny powie, zjadłem połowę czekolady. A w postaci ułamka to zapisujemy w ten sposób. U dołu pod kreseczką zapisujemy liczbę wszystkich części. A u góry nad poziomą kreseczką zapisujemy tą liczbę, jaką wybraliśmy, tychże części. Jedna część została wybrana spośród dwóch. Podzielmy naszą tabliczkę czekolady na większą ilość części. Podzielę ją tak i jeszcze tak. Na ile podzieliłem tym razem? Na cztery. A więc wszystkich części jest cztery. A teraz zjem znowu jedną część. Zauważ, tu zjadłem jedną i tu też jedną. Tylko że poprzednio to była jedna spośród dwóch. A teraz je, zjadam jedną spośród czterech. A więc zapiszę to tak. Zjadłem jedną spośród czterech. Kreseczka i czytamy to jedna czwarta. Jedna to się odnosi do tej liczby, która jest, jest nad kreseczką, a druga część tej nazwy czwarta. I to się odnosi do tej liczby, która jest pod kreseczką. Popatrzmy na kolejny przypadek. Będę dzielił coraz bardziej tą naszą czekoladę. No i udawał, że ją pałaszuję. Pamiętaj, dzielimy na równe części. To muszą być równe części, nie dowolne, ale każda musi być identyczna. Co u mnie może na rysunku nie ma miejsca, ale umówmy się, że one są równe. Podzieliłem na osiem części tym razem, prawda? A więc wszystkich części jest osiem, więc ósemkę zapisuję pod kreseczką. I ile zjadam? Powiedzmy tą i jeszcze tą. Zjadłem zatem dwie, czyli dwie spośród ośmiu. A więc ile zjadłem? Dwie ósme. Dwie ósme. Ułamek dwie ósme odpowiada temu obszarowi, który zjadłem. Popatrzmy na następny przypadek, następnej czekolady. Teraz ją podzielę jeszcze bardziej. Tak, podzielę. No, poprawię tą kreseczkę, bo byłby niezbyt równy podział. Jeszcze dwie dorysuję.
I teraz zjadam. Zjem sobie tyle. Tą, ten kawałek, ten kawałek i ten kawałek. Ile zjadłem? Jak to można zapisać w postaci ułamka? Zjadłem trzy. Spośród ilu? Ile jest wszystkich? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Spośród dwunastu. Zjadłem trzy spośród dwunastu. Czyli trzy dwunaste. Dwunaste. Trzy dwunaste, a teraz czy tutaj są jakieś mądre matematyczne nazwy? Owszem, są. Niestety. Zapiszmy sobie ten ułamek. Trzy dwunaste. Ta liczba, która jest nad kreską, nazywa się licznikiem. To jest licznik. Sama kreseczka, tą kreseczkę, o tą, nazywamy kreską ułamkową. To jest kreska ułamkowa. Natomiast liczba, która jest pod kreseczką, nazywa się mianownikiem. Mianownik. Licznik, kreska ułamkowa, mianownik. Licznik, mianownik. To sobie trzeba niestety zapamiętać. Popatrzmy na kolejne przykłady, przyswajając sobie te nasze ułamki. Na przykład mamy w jakimś balonie ileś tam kółek. No i teraz nas pytają, jakim ułamkiem są figury brązowe, czyli w tym wypadku kółka brązowe. Jakim ułamkiem? Jak to w postaci ułamka przedstawić? No to policzmy, ile jest brązowych. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a więc wybieramy sześć spośród ilu? Trzeba teraz policzyć wszystkie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Wszystkich jest jedenaście, czyli sześć spośród jedenastu. sześć jedenastych. Jest odpowiedź do punktu A. W punkcie B. Jakim ułamkiem są figury brązowe? Ile jest brązowych? jeden, dwa, trzy, cztery. cztery spośród ilu? Ile jest wszystkich? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Spośród dziewięciu. Figury brązowe to są cztery spośród dziewięciu, a więc cztery dziewiąte.
Następny przykład może być taki. Mamy narysowane jakieś figury i mówią nam pokoloruj i teraz pokazują ułamkiem jaką część. No to patrzymy sobie. Tutaj ten kwadracik mamy pokolorować tak, żeby pokolorowana była jedna czwarta. A więc na ile części trzeba pokolor- podzielić cały kwadracik? Na cztery. Mianownik, czyli ta liczba u dołu, pokazuje nam, na ile musimy podzielić części. No to podzielmy sobie najpierw na cztery równe części. To nie mogą być byle jakie, muszą być cztery równe części. Ja tu się staram na równe. Mam nadzieję, że mi się to udało. Podzieliliśmy już na cztery części i teraz ile ma być pokolorowane? Jedna spośród tych czterech. No to wybieram sobie którąkolwiek jedną i koloruję. Jedną spośród czterech pokolorowałem. Drugi przykład. Pokolorować mamy trzy ósme. Trzy spośród ośmiu. Czyli najpierw trzeba podzielić to kółko na osiem części. No to dzielę. Osiem równych części. Równych, jak wolisz, jednakowych. Dzielę to na osiem jednakowych części. Już mam osiem i teraz trzy spośród tych ośmiu musi być pokolorowane. No to pierwsza, powiedzmy tu se wybiorę drugą, a tutaj, a może obok trzecią, bo jest obojętne, jak one są ułożone. Ważne, że trzy spośród ośmiu, czyli trzy ósme zostały pokolorowane. W następnym przypadku tu też trzy ósme. Na szczęście w tym przypadku już nam podzielono na osiem części, więc tylko musimy wiedzieć, że trzy spośród tych ośmiu mają być pokolorowane. Które trzy? Nasza sprawa. Powiedzmy ta, ta obok i jeszcze ta u dołu. Trzy spośród wszystkich ośmiu zostały pokolorowane. Następny przykład. Podpunkt D. Może być takie zadanie z treścią, gdzie dowiadujemy się, że chłopców w jakiejś klasie jest piętnastu, dziewczynek jest dwadzieścia. I pytają nas, jaką część stanowią dziewczynki? I musimy na to pytanie odpowiedzieć w postaci ułamka. No to po pierwsze, ile jest wszystkich dzieci? Czyli ile jest wszystkich części, można tak powiedzieć. Wszystkich dzieci jest piętnaście plus dwadzieścia, czyli łącznie trzydzieści pięć osób. A więc wszystkich części, w tym wypadku częścią są dzieci, jest trzydzieści pięć, z czego dziewczynki stanowią dwadzieścia. Czyli wybieramy dwadzieścia spośród trzydziestu pięciu.
Taki może być też przykład. Inne przykłady zastosowań ułamków. Na jednostkach długości mogą być. Przypominamy sobie, jedna sprzed kilku tygodni lekcja była poświęcona jednostkom długości, czyli jak mierzymy długości albo odległości. I tam poznałeś milimetry, centymetry, decymetry, metry i kilometry. Przypomniałem to na wszelki wypadek. I teraz może być takie polecenie uzupełnij. Na przykład jeden milimetr, jaka to część centymetra? Przypominamy sobie wtedy, że centymetr ma dziesięć milimetrów. Czyli wszystkich części tych milimetrowych jest dziesięć. A więc jedna spośród nich to będzie jedna spośród dziesięciu, czyli jedna dziesiąta centymetra. A pięć spośród nich to będzie pięć spośród dziesięciu, czyli pięć dziesiątych centymetra. Drugi przykład. Decymetr. Jaka to część metra? Pamiętamy, że w metrze jest dziesięć decymetrów, a więc tych wszystkich części znowu jest dziesięć. A więc jeden decymetr to jest jedna spośród dziesięciu części, a więc jedna dziesiąta metra. No a trzy decymetry to będą trzy spośród dziesięciu części, czyli trzy dziesiąte metra. Kolejne pytanie. Jeden metr. Ile to jest? Jaka to część kilometra? A przypominamy sobie, że w kilometrze jest tysiąc metrów, czyli kilometr jest podzielony na tysiąc jednakowych metrów, jednakowych części. A więc jedna taka część to jest jedna spośród tysiąca jednakowych i to jest jedna tysiączna kilometra. A sto dwadzieścia pięć takich części to będzie sto dwadzieścia pięć spośród tysiąca, czyli sto dwadzieścia pięć tysięcznych. Kolejny przykład na jednostkach masy. Tam był gram, dekagram, kilogram i tona. I tutaj mamy wypisane, przypomniałem, ile to było. I na przykład pytają nas, jeden dekagram, jaka to część kilograma? A przypominamy sobie, że w kilogramie jest sto dekagramów, czyli kilogram jest podzielony na sto jednakowych dekagramów. A więc jeden dekagram to będzie jedna spośród tych stu jednakowych części. trzydzieści siedem dekagramów to będzie trzydzieści siedem spośród tych stu jednakowych części. Jeden kilogram, jaka to część tony? W tonie jest tysiąc jednakowych części zwanych kilogramami. A więc jeden kilogram to będzie jedna spośród tych tysiąca części, czyli jedna tysięczna. trzysta siedemdziesiąt pięć kilogramów to będzie trzysta siedemdziesiąt pięć części spośród tysiąca, czyli trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych. Jakie jeszcze miary poznaliśmy?
Czas. Umiemy też mierzyć czas. Sekundami, minutami, kwadransami, godzinami, dobami. Już dni, tygodnie, miesiące i lata tutaj na razie sobie darujemy. I na przykład może być pytanie, jedna sekunda, jaka to część minuty? No a pamiętamy, że minuta jest podzielona na sześćdziesiąt jednakowych sekund. A więc to jest jedna spośród sześćdziesięciu, jedna sześćdziesiąta. dwadzieścia pięć sekund to będzie dwadzieścia pięć sześćdziesiątych. Jeden kwadrans. Pamiętamy, że kwadrans to jest piętnaście minut. I jednocześnie pamiętamy, że godzina to jest sześćdziesiąt minut. Więc kwadrans, jaka to część godziny będzie? Wszystkich części jest sześćdziesiąt, a jeden kwadrans ma piętnaście spośród tych sześćdziesięciu, czyli piętnaście sześćdziesiątych godziny. piętnaście minut spośród sześćdziesięciu. No a trzy kwadranse to jest trudne. Już wiemy, że spośród sześćdziesięciu, a trzy kwadranse to ile będzie? Trzeba najpierw policzyć, ile to będzie minut. trzy razy piętnaście, czyli czterdzieści pięć minut. Czyli czterdzieści pięć spośród sześćdziesięciu. To może być trudne. No i następny przypadek. Jedna godzina, jaka to część doby? Skoro doba jest podzielona na dwadzieścia cztery części zwane godzinami, no to jedna godzina to jest jedna spośród dwudziestu czterech, czyli jedna dwudziesta czwarta. A dziewięć godzin? dziewięć spośród dwudziestu czterech, czyli dziewięć dwudziestych czwartych. Sporo tutaj było teraz tych przykładów, a teraz przejdźmy do kolejnego pojęcia związanego z ułamkiem. Bo nie zawsze jest tak, że mamy do czynienia tylko z całą liczbą, na przykład dwa, pięć, czternaście, na przykład dwa samochody, pięć kilo cukierków, czternaście jaśków, albo tylko do czynienia z ułamkiem, powiedzmy dwie piąte kilograma masła, albo jedna czwarta kilograma budyniu. Hmm, z tym budyniem to przesadziłem. Czasami jest tak, że musimy połączyć jedno pojęcie i drugie, czyli połączyć liczbę całkowitą z ułamkiem. Ile tutaj widzimy jabłek? Widzimy trzy całe jabłka i jeszcze połówka, czyli jedna druga jabłka. Jak to zapiszemy? Tak jak mówimy, trzy i jedna druga. Tylko w matematyce nie stosuje się słówka i, tylko się pisze obok siebie. Trzy i jedna druga. Ile jest jabłek? Trzy i jedna druga. Taką liczbę nazywamy liczbą mieszaną, bo tu się miesza część całkowita, czyli cała liczba, z częścią ułamkową.
To nazywamy częścią część całkowita, no bo cała liczba, a to nazywamy częścią ułamkową. Część ułamkowa. A całość, całą taką liczbę nazywamy liczbą mieszaną. Popatrzmy na arbuzy. To taki mój, moja wersja arbuzów. Ile jest tych arbuzów? Dwa całe arbuzy i jeszcze połowa, czyli jedna druga. A więc dwa i jedna druga arbuza. Tak to czytamy. Czytamy najpierw liczbę całkowitą, później dodajemy słówko i, a następnie czytamy ułamek. Dwa i jedna druga. Popatrzmy sobie na przykłady. Na przykład jest coś takiego. Mamy tu narysowane czekolady i pytanie jest, ile jest czekolad? No to liczymy. Pierwsza cała czekolada, druga cała czekolada, trzecia cała czekolada. Zapiszmy sobie trzy całe czekolady, a tutaj jest tylko kawałek czekolady. Ile tutaj mamy tej czekolady? Ile tu jest części? Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, czyli pięć części spośród ilu? Ile cała czekolada ma części? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A więc spośród ośmiu, pięć ósmych. Trzy całe czekolady i pięć ósmych. Tyle jest tutaj czekolad. No a teraz takie polecenie. Narysuj cztery i trzy czwarte arbuza. No to rysujemy sobie cztery i trzy czwarte arbuza. Proszę bardzo, pierwszy cały arbuz, drugi cały arbuz.